Siemaneczko, ja jestem aseczeQ, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Critical Opsie i sorry, że dawno nie było filmów, ale musiałem parę rzeczy poogarniać. Dzisiaj dawno nie grałem w Critical Opsa, więc dzisiaj będzie luźny odcinek z deathmatchem, ale za niedługo będą fajne rzeczy na kanale. Wróci kilka serii i pojawi się nowa, więc żeby niczego nie przegapić, zasubskrybujcie kanał i czekamy na przeciwników. Dobra. Naprawdę będzie się działo, więc subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie znajomym. A teraz sobie porobimy misję może z kałacha 8 osób. Dobra. Oczywiście będą organizowane giveawaye na doładowania Google Play albo na PaySafe Cardy, żebyście mogli sobie pokupować kredyty. Będą też giveawaye na różne sprzęty, ale to jeszcze trochę czasu minie. Możecie napisać w komentarzach, jak tam wasze uczucia związane z powrotem do szkoły. Powrotem do szkoły, bo już jak to nagrywam jest czwartek, a już w poniedziałek do szkoły. Dużo z was będzie szło do szkoły, a zapewne większość. Niektórzy do nowych, niektórzy do starych, ale szkoła to szkoła. Więc jeszcze będą pojawiały się informacje, czy to na karcie na społeczności, czy to będę mówił, na odcinkach, jak w wakacje będą pojawiały się filmy, w wakacje, w rok szkolny, więc trochę się pozmienia. Okej, z czego teraz SMG? SMG. Gdzie to było? Tutaj. <clears throat> Co? Vector SMG, okej. Dobra. Vector, Vector, Vector. Vector też jest spoko do zabijanka.
Więc jak najbardziej. Tylko trochę szybko ammo w nim znika. Ale dobra. Wróci też Minecraft dla fanów Minecrafta, wróci też CSGO. Jakoś ja to rozplanuję, żeby każdy był zadowolony i żeby była różnorodność na kanale. I systematyczność. To też jest bardzo ważne. Coś jeszcze takiego ważnego. Będę zakładał swoją drużynę w Critical Opsie, tak jak w CS-ie. Więc będą jakieś turnieje. Zapewne organizowane albo przeze mnie, albo na jakieś tam, o nie, laga mam. Jakieś tam będziemy dołączać. Mam nadzieję, że nie jest za głośno, ale niestety może być za głośno, więc trudno. Następnym razem będzie już normalnie. Jejku, za dużo tu typków. Ale wygrywamy, to najważniejsze. Dobrze. Nie ma tu nikogo. Nie ma, nie ma. Dobra, przeładuję sobie broń. O, jakieś też w Critical Opsie nie tylko te gierki rankedowe, ale będziemy grać też customy z widzami, więc zapraszam na Discorda, link w opisie. Wbijajcie wszyscy i zostawajcie najdłużej, bo teraz będą odcineczki z widzami i będzie spoko. Więc zapraszam. Discorda będę musiał ogarnąć, bo dawno nic z nim nie robiłem, a tam mogło się dużo rzeczy pozmieniać. No nie mogę go zanożować. Okej, a... Aha, podłóż bombę. Podłóż bombę mamy misję. To jest dość trudne. Ale może nam się uda. Ale to w następnym odcinku. Jak będziemy sobie grać. Dobra. Możemy wziąć sobie już kałacha i robić kamienie milowe, żeby dostawać kredyty. W następnym sezonie kupimy sobie już Critical Passa. Przeładujemy sobie kałacha. Typek był na hita. Dobra. Filmy może będą się pojawiały 2 razy w tygodniu. Jeszcze nie wiem, jak to będę robił, bo na pewno będę miał mało czasu. Niestety. Niestety, niestety. YouTube będzie musiał trochę sobie pójść na Odpoczynek. Ale coś wymyślę, żeby były filmy na kanale. Spokojnie, nie martwcie się. A jak chcecie mnie zmotywować jeszcze do tego, to możecie zostawić łapkę w górę. Naprawdę ostatnio Critical Ops przyjmuje się świetnie. Więc no... Więc się cieszę. Więc się cieszę. I też trochę przyrost subskrypcji jest większy, więc jak chcecie go jeszcze zwiększyć i dalej jakoś około 60 osób, no właśnie. Tak nie może być, że tak dużo osób, którzy oglądają mój kanał, nie subskrybują mnie. Więc teraz kliknijcie w ten czerwony przycisk tam na dole i ma się stać szary. Klikacie w dzwoneczek i dostajecie powiadomienia o nowych filmach i live'ach, które w roku szkolnym będą się mniej pojawiały, ale będą. W jakieś weekendy zapewne. Dobra, no 20-15. No spoko, mogło być... Dobra. Nie będę tego mówił, bo jeszcze będzie tak, że będzie gorzej. Okej, tutaj typek zaraz dostaje, boom. Nie, nie trafiłem w przycisk strzelania. Nie wiem czemu. Tak, okej. Nie wiem, czy 3 gry na kanale nie będzie za dużo, ale jeszcze porobię ankiety. I co wy będziecie chcieli, co ja będę w stanie zrobić, to zrobimy. Jak najbardziej. Coś jeszcze takiego ważnego? Chyba nie. Czemu na mnie się wszyscy rzucają? Nie wiem czemu. Ale dobra. Zagramy sobie jeszcze jedną gierkę, tą ze snajperek, bo tego jeszcze nie nagrywałem. Nie. Czemu tu ten rower stoi? Tak to bym przeżył.
Coalition wins.
I jeszcze jednego fraga zrobiłem pod koniec. Spoko. Wbiliśmy drugi poziom, mamy już jedną gwiazdkę, tak jak mówiliście. Gwiazdkę się dostaje po tym, jak się wbije 11. poziom i wtedy się dostaje jedną gwiazdkę. I tak zapewne co 11 poziomów. Więc całkiem spoko.
A, w końcu z Wektora nie pozabijałem, ale to po odcineczku sobie zrobię. Dobra, możemy zagrać jeszcze te 5 minut, to 13, tak 15 minut będzie film trwał? No może nawet nie. Ojejku, czemu tą snajpę mi dało? Ale nową snajpę, okej. Na pewno ją nie grałem na kanale. Ona jest chyba... Jejku, ale ona jest dziwna. Nie, ja chcę Uratio. Ja chcę Uratio. Zagraliśmy sobie chwilkę nią na rozgrzeweczce, więc teraz sobie ją już nie pogramy, <laughs> bo mi się nie podoba. Osobiście mi się nie podoba ta snajperka. No nie, za późno go zauważyłem. I niestety tylko jednego hita mu zadałem, a nie dwa, ale już dostał i ma za swoje. Dobra. Możecie napisać, jak wam się ten trybik podoba. Bo według mnie, tak żeby sobie poćwiczyć snajpereczki, jest całkiem w porządku. Jejku, ale nie trafiam w tego typka. Ale w innych za to trafiam. O nie, typek mi zabrał fraga. No cóż, zdarza się. O nie, nie widzę cię. Wow, kosa w plecy poszła. Kosa w plecy. Ammo nie mam. Zium. Akurat się tak odwrócił, że dostał w plecy. Ten też. Spoko, na tym trybie można sobie... O! Dwa fragi z rzędu. Nie, trzech. Tutaj jest 3 na 3 w ogóle. Więc to jest całkiem spoko, bo nie ma tu za dużo osób. A jakby było za dużo osób, to by było trochę dużo zabawy z tym. Ale na szczęście nie jest za dużo osób, więc jest spoko. Tak, żeby sobie akurat poćwiczyć strzelanie, szybkie skołowanie i w ogóle. I strzelanie headshotów z kilometra. O nie. Są dwie szybkie snajperki i dwie wolne.
Nie wiem, Uracie jest tylko jedyną legitną snajperką na tym trybie. A na normalnych gierkach to jeszcze TRG czasami jest grywalne. Snajperka, bo snajperka, ale raz w ciało to już całkiem sporo, tak samo jak tam gdzieś typek był. 30 do 5. Ciekawe, ile z tego to moje fragi. Nie wiem, ale sądzę, że dość sporo. Dobra. Typek sobie ginie. Mam nadzieję, że nie słyszycie samolotu, bo akurat sobie leci. Ale mam nadzieję, że nie jest słyszalne. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Ty tu na kucaka. Dostajesz headshota albo prawie. No nie ruszaj się, typie. Chcę cię załatwić. No patrzcie, ruszają się. No co za ludzie? Czemu oni się ruszają? Ty się ruszasz, ale o nie, murek. Głupi murek. O, ty przynajmniej wolno się ruszasz. No i znowu głupi murek. Halo, głupi murku, i ziom <laughs> 26-3. Dobra, robimy trzy dychy. Trzy dychy fragów. Headshot. Jejku, dostał, ale skanem, więc nie umarł na hita. Tam gdzieś jest typek. No go! Jeszcze jeden frag. Ostatni.
Breach wins.
Dostał. Nie, ale nie zaliczyło się mi, bo po czasie. Trudno. Trudno. Dostaje tu się tyle samo expa, ile w deathmatchu, więc jak najbardziej spoko. W 5 minut XPK 1000, więc do expienia Critical Passa też jest spoko. Dobra, to było na tyle. Jak wam się spodobało, łapa w górę, komentarz, subskrypcja z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. A ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.